Za tobą.
Leżę. Się wystraszyłem. Akceptuj.
Na fleszu zabiłem.
Akceptuj.
Poczekaj, poczekaj, bo trzeci i czwarty. Kolejny dead. Kolejny dead. Zanim się przyczepicie, że mówiłem, że nie będzie powrotu na P S, to hola hola, okej. To nie jest, to nie jest powrót na P S. Siedziałem sobie w nowy rok, e, nudząc się po trzech godzinach snu i szukałem jakiejś rozrywki.
Oj, poczekaj, poczekaj, wariaciku. I can't right now.
Jak ktoś u nas w teamie rzucił, że chodźmy zagrać na P S, bo vibe jest.
O,
Więc poszliśmy na dosłownie dwie i pół godziny i obskoczyliśmy w tym czasie trzy serwery, także miłego oglądania. Ha. Masne S sześć. O, T P A siusiak. Hit military.
Ja nie mam ammo już.
Dobra, nice.
Kurwa, na S trzy trzy
Dostał?
Nice.
cztery grali.
Dziękuję.
Map, map, map. Ajajaj. <laughs> Powodzenia, siusiak. <laughs> Raz, dwa. Wow.
Pasu nie masz?
Haha, ale złożony. What the shit.
Co, na wodzie chyba gdzieś trzeba.
Dobra.
Albo...
Ale oro jest robione. Ho, wracają do mnie do domku. O kurwa, Shadow!
Rzucę ci tu wszystkie kity.
Mhm.
Powiem wam, że
Ale się pocisz, kret.
chłop już do mnie na voice czacie mówi, że się pocę. Ale taktycznie rozjebany. <laughs> Biegam, tu jest tu jeszcze jeden.
To ja biegnę, nie mam, nie widzę, są drzewa.
Leży, leży, leży. Jeszcze jeden jest inside w bazie. Pompę mam, dramy do Kalinga, kurwa.
Patrzę ci, patrzę ci, patrzę ci bazę.
Dobra, patrz, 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 ja, ja, ja lutuję. O, ty, a, myślałem, że zdążę.
Uważaj, bo tu jest baza druga przede mną.
A! Eee.
Nie mówię. Tym gryzlakiem?
Nie wiem, ale... Łeb, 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 łeb z bazy! Odchodzę tam. Swap na pompę.
Dead, gryzlok.
Dobra, wpierdalamy się tam.
trzydzieści ammo ostatnio.
Może nie mają clima, róbmy plejty, róbmy plejty. Dobra, chyba mają clima. Dobra, nie wejdziemy. Dead, dead.
dziesięć ammo ostatnio.
Ej, spadł mi Empire. <laughs> Słapa, dobra. Proszę bardzo. Tu jeszcze. Ale to jest drogie, tysiąc dwieście punktów. <laughs> Nie szalej za bardzo z tym mapem, proszę cię. <laughs> Hawkandzik.
Przygamy sobie odpalić.
Łeb.
Kapi, wszedłeś na serwer?
Nie, wyjebało mnie z kolejki.
A!
Dobra, ja mam nie szaleć. Nie strzelam.
A to?
Miałeś nie szaleć. <laughs> Biegnie tam jeden po górce, biegnie po górce. Zabijmy go. Super, ja tam mogę podejść, ja tam mogę podejść.
Już podchodzę.
Ej, jest tutaj przy mnie za drzewem. Jak on mnie tak napierdala? Padłem! Masz, masz gryzlaka z nich?
Tak.
Haha!
Ja mu nie mam pomocy! Powiedz na hita.
T P do mnie, T P się.
Jeden dead. Drugi dead.
Tu jest jeszcze naprzeciwko mnie.
<laughs> Dobra, ale go zmiotło, ty wariacie.
Dobrze, kakę skontrolujemy, kurwa.
A! Biega. Ej, skoczył na mnie! Oj. To był kurwa.
No, przy samym niego strzałem go zabiłem.
Ty, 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 patrz, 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 co ci drobne, wariacie.
T P.
Co ty powiedziałeś? Chodzę go zraszować.
Ona tam siedzi na dachu kaka?
Dobra.
Jest na dachu cały czas. On nie wie chyba o tobie nawet.
O, nie wiedział o mnie. Ale nie ma nic ciekawego ci powiem, wariacie. Co ty wpisałeś?
O kurwa, wydało się.
<laughs> Dobra, rączki, łapy, łapy, szanuj życie, szanuj życie.
A jak kogoś będziesz widział, to desko.
Szanuj życie.
Jest przy tej bazie ktoś.
Zdejmuj ciuchy.
A, kaka, kurwa, na plecy się wrzucał.
Zdejmuj ciuchy.
Dawaj, skacz.
No nie poszanowałeś. Miałem mu do pompy, ale stonks. Mam nadzieję, że nic mnie nie zabije, jestem pełen wyku.
Kurwa, no nie wiem, ten samolot zwrotny jak Helka normalnie.
Retu, Retu pompa leży.
Siusiak, siusiak, za, to, za tobą, dwóch, dwóch, dwóch tam jest. Super.
Co kupię?
Ale nuda co? <laughs> Grasz na jednym serwie pół godziny i oni już nic robić nie mogą. <laughs> Dobra, dobra, otwórz tam drzwi. Ale co z tego, że mroczny mapla kupi? I tak nic z nim nie zrobi.
Retu, będziesz miał suba, no.
To on suba.
Jest straż pożarna, dobra.
Dobra, wariaty, kupujecie abonament na militarkę czy nie?
Ale przyjechał.
dziesięć tysięcy punktów za lutowanie na dwie godziny. Zagranie z mrocznym w teamie. <laughs> Nie no, przepraszam, nikogo nie chciałem obrazić. Dobra, nieważne, leży.
Chcesz saberkę? A, masz saberkę.
Oj, oj, wykurwił mnie. <laughs> Aj, aj.
Leci na S dwa czy nie? Tu jest, są przede mną.
No, trzy nie.
O kurwa, kakusiu! Chyba się nie powiedzie ta misja, wiesz? Kusi mnie, kusi mnie, żeby przykurwić kit P M A P, ale za mało czasu na to teraz jest.
Za tobą, Retu, Retu, tutaj!
Gdzie? A tu.
Ajajaj! O, PogChamp.
Ile pomp miał? Tam, tam, tam!
Halo?
Co, Retu?
O, kolejny mapl w dramie. Kolejny! Chowam te maple. Ty. A można by było wskoczyć teraz. Hacza otworzył ktoś.
Jakby co, chyba za nami ktoś ma bazę tą małą.
Pompiarz dead. Jeszcze jeden tam jest. Dead, dead, dead. Czy daleko za drze- Ej, yy, będzie wbiegał do bazy? Nie, jest za bazą. Tam jeszcze gdzieś jeden za tym typem biegł. Nice. Dead. Amelka.
Już.
Na szybkości.
Widzę dwóch. Biegną obok plaży.
Czekaj, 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 czekaj.
Trzeba tu chyba bedy postawić.
E, no, przydałyby się, ja nie mam. <laughs> Czekaj, dwie pompy, Ace, ammo, umbrella. Jaki...
Otworzył.
Nice. Ty. Open? A, drugie drzwi są, dobra. Górka. Dostał dużo.
Dostał.
Dead. Daj. O! Mapla dostaje z dołu. Widzę go, biega za drzewami. W stronę, w stronę plaży. A, jest mapel za drzewem. Po hitach jest mapel.
Dostał.
Ej, pomparz! Bolek. Ej, dwa H P, dwa H P, kurwa!
Siedem ammo ma.
O kurwa! Myślałem, że to Bolek, czy to nie jest Bolek? Kto to jest? Kto to był?
Nie, to jest y, Derwen.
A, okej. Tam dalej jest map za tymi drzewami. Dobra, mapelek jest ważniejszy, odkładam mapla do lokera.
Stripuj to.
No nie, no zostawię go. Mapl jest po tylu hitach. Nie ma ammo w pompie. Dobra, padam też. Jest tam, biegnie, biegnie, biegnie. Nie padł. Ale jest w chuj low.
Leży jeden. Jeszcze przede mną.
Jest, padłem od śmigały, kurwa, mapla ze mnie ma w dramie.
Masz pompę tu.
Czekaj, bo plecy! Ta pompa bez ammo była, daj meda, daj meda szybko! O kurwa, ja też!
Nie, nie zdążyłem.
<laughs> Ale się odjebało. Za tobą.
Ach, leżę. Się wystraszyłem. Akceptuj.
Czekaj, o kurwa, na fleszu zabiłem!
Akceptuj.
Poczekaj, poczekaj, bo trzeci i czwarty. Kolejny dead. Kolejny dead.
Red.
Ile pompek, wariacie?
Nie mam.
To jak nic nie masz, to wypad, wypad, wypad.
Retu, nie zabijaj. Dobra, uciekam, uciekam, no sorry.
Rzuć mi pompę. Pompę. Retu przed tobą!
Co? Gdzie? Gdzie?
Tam, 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 tam. Chodź za drzewo, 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 drzewo.
Dobra.
Retu nie oszczędzi, Zostawcie mnie!
Czekaj, chodź, chodź, robię pompę.
Pomogę ci, Retu, zabiję ich!
Let. Nie da się tutaj wskoczyć na ich dach, czy da się?
Nie wiem.
Idę, idę, idę. Super.
Nie zaliczył.
Leży.
Dobra, biegnę.
Nice, idę Milka, idę Milka. O kurwa, krowę przyjebałem.
Śmigała dead.
Ha, ale że ty ich sam dwóch porobiłeś? Dobrze, Kubusiu.
No to co to za, za, za trudno dla mnie.
Dobra, jakim cudem on przeżył ten pierwszy strzał? Nie wiem, to jest taka farma pompci, goście, że to chuj. Jeszcze jeden za drzewem.
Jeden.
Niezły nowy rok. Oj, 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 lepszy był, dobra. <laughs> Niezła baza, <laughs> idealna na start.
Dawaj coś sobie tam zrobię. Jeszcze mamy ammo do pompy, który kupiłeś trzydzieści.
Eee, ile jest ammo do mapla?
Daję, tam jest trzydzieści w twoim lokerze.
E,
Dawaj to. Dawaj to.
jeden dead, jeden do ciebie podchodzi. Dead. O, śmigała i Bolek. <laughs> Co jest?
Retu! Na dole. Akceptuj.
Poczekaj. To P A, A jest za drzewem chyba.
Jest.
Bieg do bazy, baza open, baza open, Kubuś.
Tu Retu, no tu jest, ginę.
A zamknęli już, kurwa, przepraszam, Kubusiu, troszkę się... O kurwa! Dobra, padłem. <laughs> Ale już wyjebałem ammo z mapla całe.
Jest y, przy tych... Y, no.
Strzelnica. Był lepszy, ale dostał. Dobra, on ma skille. Kurwa, no lepszy. <laughs> Home. Migała po dwóch hitach. Ajajaj, <laughs> ale zabawne to było.
Jest forma.
Owszem.
Forma mutanta.
Jest drugi za tym.
Jest jeszcze, kurwa, dwóch czy kurwa tam jest. A ile itemów tam jest posypanych?
Mm.
Chłop już zgryzli, fresh spawn na kampi.
Expo, weź zobacz, podskocz za płotu.
Kto to jest? Aż dam się mu zabić.
Kiedyś do ciebie
Nie, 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 nie. Chodzi o to, że ja jestem fresh spawnem i chłop mnie zgryzli kampi.
Plecy.
Fury C cztery.
Przede mną, dawaj, dawaj. Masz zasięg.
Kurociąg. No, nie no, ale ty pana!
Czej, gdzie chłop stoi?